Celtycki ogień. Celtowie uważali ogień za ziemski odpowiednik słońca. Podobnie jak słońce, ogień mógł podtrzymywać lub niszczyć życie. Miał także moc oczyszczania, dlatego po wygaśnięciu stosu rozsypywano popiół na polach, nawożąc ziemię. Głównymi świętami związanymi z ogniem były Samhain i Beltane, które dzieliły rok na czas zimowy i czas letni. Czekano, aż słońce powróci z okresowego stanu śmierci. W Beltane na ołtarzach wygaszano stary ogień i rozpalano nowy. Ogniska były ważnym elementem życia i czczono je zwłaszcza na północnych krańcach Europy, tam gdzie zimy były długie i ciemne. W mitologii celtyckiej większość ważnych wydarzeń rozgrywała się w święta powiązane ze śmiercią i ponownymi narodzinami. Wielka bitwa pod Moy Tirra pomiędzy Tuatha De Danann i Fomorianami miała miejsce w Samhain. Również w to święto Gawain opuścił dwór króla Artura i wyruszył na poszukiwanie Zielonego Rycerza. Natomiast opowieści związane z Beltane dotyczą głównie przezwyciężania złych mocy. Wtedy właśnie powrócił na przykład syn Rhiannon, porwany wcześniej przez demona.